Wymiana filtra kabinowego w Toyocie Corolla dwanaście. To jest filtr, który wkładamy. Wygląda on tak. A to jest miejsce, gdzie jest schowany nasz filtr. Pod schowkiem musimy wyjąć schowek. Schowek wyjęty. Widzimy nawet tutaj mamy jednorazową rękawiczkę. I wyjmujemy tutaj nasz filtr. Tutaj mamy dwa takie zatrzaski, które osłaniają nasz filtr. Zdejmujemy. Proszę, co mamy w filtrze. A, takie rzeczy. Kawałki liści, czy jak to się tam nazywa, z lipi, z lipy. Jak widać, nasz filtr zmieniany co piętnaście tysięcy. Pogody nie zawsze wytrzymuje. Jak to mamy? O, tak wygląda filtr kabinowy. Niewymieniany przez piętnaście tysięcy. Nawet tutaj, proszę, są dziury już. Na naszym nowym filtrze do Corolli E dwanaście mamy zaznaczony airflow, czyli przepływ w kierunku powietrza. Czyli tą stroną wkładamy dołem. Jakby ktoś nie wiedział, nie był pewny, to tam, gdzie było najbardziej zasyfione, tam jest właśnie, jeszcze raz. Tu widać góra, najbardziej zasyfiona. Od dołu. Powietrze idzie od tej strony. Więc przepływ powietrza jest oznaczony na filtrze marki Filtron i wkładamy na miejsce. Nie ma żadnych tam dodatkowych uchwytów, po prostu wkładamy go strzałką do dołu. Filtr się mieści. Dopychamy, czy na pewno. Możemy go tam trochę poprawić. I zamykamy. Tutaj jest nasz właśnie zatrzask, tak wygląda. I tym zatrzaskujemy tą plastikową osłonkę, nakładamy na filtr. Jak już pokazuję, po prostu to wchodzi tutaj w te uchwyty. Nie ma. Tu jest jeden uchwyt, tu drugi, a tu mamy ułamane, a tu dobre. O, to musi wejść w tą dziurę. Po prostu. I dopykamy. Filtr już jest umieszczony.
Sama wymiana filtra polega. Filtra kabinowego w samochodzie wygląda tak. Dzięki temu mamy oczywiście szyby czyste, nie parują nam aż tak bardzo oraz oddychamy lepszym powietrzem. Najlepiej jest kupić często filtr węglowy, wtedy mamy mniej nieprzyjemnych zapachów. Filtr mieści się tutaj, zapobiega wielu niebezpiecznym rzeczom, bakteriom, syfowi, no i zaparowaną szybą w okresie jesienno-wiosenno-zimowym. Dziękuję. Jeszcze pokażę, jak się wkłada schowek. Schowek, jak widać, trzeba wycelować tutaj i po prostu go. No, tutaj nie trafiłem. Schowek po prostu musi wejść na miejsce. O, mi dalej nie wszedł. Schowek trzeba po prostu włożyć i tyle. Wcisnąć w te miejsce i to wszystko. Cała robota e, zajmuje dwie minuty, a zaoszczędza nam dwadzieścia złotych, a czasami i pięćdziesiąt. Zależy, jak sobie liczą i czy robią to przy nas, czy wymieniają na przykład przy większej ilości filtrów. Więc naprawdę można nieraz sobie zaoszczędzić trochę pieniędzy samemu obsługując takich napraw w samochodzie. Stary filtr, jak widać, do niczego się już na pewno nie nadawał. Był jeżdżony za długo. Filtr wymienia się co piętnaście tysięcy. Najlepiej przy wymianie oleju po prostu kupić zestaw na Allegro, tak jak ja to kupiłem tym razem. I od razu filtr powietrza, filtr paliwa i filtr kabinowy. I od razu go wymienić. Jeśli chcemy chwilę poczekać, możemy jeszcze, co prawda, jak wymieniamy olej w sierpniu, nie jeździmy za dużo, to możemy sobie poczekać do tego września, października, żebyśmy na okres jesienno-zimowy filtr mieli nowy, gdyż wtedy po prostu nie parują szyby tak bardzo w samochodzie i gdy włączamy nawiew, szyby momentalnie odparują. Gdy filtr jest stary, zużyty, w okresie jesienno-zimowym włączamy nawiew, szyby momentalnie pokrywają się jeszcze większą ilością syfu. Ja już dziękuję. Zapraszam do subskrypcji i lajkowania. Mam nadzieję, że film komuś, film komuś pomógł.